Siemanko. Skąd jesteś?
Z Mokotowa.
A ja z Targówka. Zborek.
Łukasz.
Za co cię wciągnęli? Ja garuję za fury.
Wrabiają mnie w napad na jakąś kobietę.
Niewinny. Przybijają ci dychę? A za to to cię szybko nie wypuszczą. Z rok do sprawy posiedzisz.
To jakaś paranoja.
Grypsujesz?
Co robię?
Grypsujesz czy idziesz do frajerów?
Grypsuję, co to znaczy?
Jesteś gitem czy frajerem?
Frajerem nie jestem.
To musisz iść na celę grypsującą. Jak się klawisz będzie ciebie pytał, to mu powiedz, że chcesz do grypsujących. Wychowek cię będzie namawiał na frajernię, ale ty się nie zgódź.
A co jest tu grypsujących?
Jesteś gitem! Kultura, elita więzienna, w celi wszystkiego się dowiesz. A frajery to frajery, co tu gadać. Sam zobaczysz na widzenia. Jak git wchodzi, to tak. A frajery tak tylko przemykają.